Jak zwiększyć lub zmniejszyć swój rozmiar w Minecraft? Ok, a więc na start musimy wpisać tą komendę, potem swój nick i to. Potem wpisujemy base, set i liczba. Ja dam 100. Jestem teraz taki wielki, ale nadal skaczę niestety tylko na jedną kratkę i to jest bardzo duży minus. Ale mogę też sobie ustawić po prostu, że będę w wielkości 2 pikseli. Żeby to zrobić, wpisujemy prawie tą samą komendę, tyle że na końcu dajemy 0.1. Jestem taki malutki. Mogę nawet wejść pod łóżko. Jestem teraz w wysokości 2 pikseli. Jak podejdę do dirta, to mam tutaj X-raya. Dlatego wy zostawcie, widzowie, łapkę w górę i suba, a ja już się z wami żegnam.